A brokuły to kto zje? Aha, czyli zero telewizji. Milo, czy to są brokuły?
Nie, raczej chyba paw, ale faktycznie łatwo pomylić.
Kazałam przecież ci je zjeść.
To może chociaż nie te, okej? Jakoś niefajnie to wyszło. Pójdę ją przeprosić. Mamo? Mamo! Zostawcie ją! Zaraz! Zostawcie mnie! Kosmici mnie porwali!
Ja ja se robię! <laughs> Siemanizacja! Cześć, jestem Grybel. Kicia! A ty jaką masz ksywkę?
Milo.
Tak sobie żartuję, nie śmajlo. Blecik.
Ale o co w ogóle chodzi?
Widzisz, stary, brakuje tu mamy. Marsjanki jakoś nie bardzo nadają się na matki. Rozumiesz, matka jest tylko jedna. <laughs> Kites majora, człowieku. No, że teraz będzie nas dwóch. Będziemy grali na kompie, aż się spocisz. Kuwety nie masz.
Ej, szukam tylko mamy!
Mamy?
Wiecie, tej, co mnie karmi i ciągle odkurza.
Au, au.
Au, au. Oj, ogarnijcie się! To mówisz, że się uda?
Masz zawodowe przebranie? Kontroluję wszystko. Potegowało mi się. Bo matko jedyna!
Wow.
Daj spokój, ziemniak się tak nie prój zaraz!
Mówi trochę dziwnie, ale chyba chce nam pomóc.
Tak to się robi!
Jak chcesz obejść tych wszystkich Marsjan?
Stary. Za to grzmoty star! Byłem grzeczny! Chcę coś takiego pod choinkę! Mali! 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 Czekaj! Przed użyciem skontaktuj się z inżynierem lub kosmitą! Gdyż każdy laser niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu i farmaceuty!